Cześć, witam serdecznie na moim kanale YouTube i zapraszam na prezentację dwóch nowych modeli BMW. Chodzi o F900R i F900 XR, a jestem dzisiaj w M-Cars w Krakowie, czyli u dealera właśnie motocykli i samochodów tej marki. Zapraszam. No i tutaj przed Wami są właśnie te dwa motocykle, które Wam chciałem pokazać, czyli F900R, czyli Naked, oraz F900 XR, czyli klasa Adventure, tak? Uruchommy je. Niestety tylko możemy uruchomić wyświetlacze i światła, dlatego że przed premierą, a premiera ma być w lutym, BMW nie zgodziło się na odpalenie. Co ciekawe, taki wymóg jest, także nie możemy tego odpalić, a chętnie bym Wam odpalił te motocykle i sam jestem ciekaw, jak one pracują. Zarówno wersja R, jak i wersja XR, jak widać, jest wyposażona w ten, uważam, doskonały wyświetlacz TFT. Uważam go za najlepszy wyświetlacz w ogóle wśród motocyklowych tego typu wyświetlaczy na rynku, no bo czytelność jest idealna. Oczywiście tu mamy folię, więc pod folią, jak ją zdejmiemy, on będzie matowy, on jest idealnie widoczny w słońcu, w różnych warunkach oświetleniowych, nie ma tutaj żadnego problemu i to jest na pewno duży plus. Motocykle wyglądają z przodu w ten sposób, czyli zobaczcie, jakie mają fajne światła, oczywiście o, z takim smaczkiem, taką literką R. To są światła do jazdy dziennej, a wersja XR, F900 XR ma takie właśnie fajne światełka, zobaczcie. To są oczywiście, tak jak już powiedziałem, bardzo podobne do siebie motocykle, chociaż różniące się oczywiście wyposażeniem i ceną. Założę się, że najbardziej Was będzie interesować ten model, czyli tak naprawdę mały brat tego sprzętu, o który non-stop pytacie. W tej chwili to Wam pokazuję, to jest S1000 XR, ale z rocznika 2019. Natomiast rocznik 2020 ma tutaj dużo zmian. Oczywiście będzie na ten temat osobny filmik i będzie prezentacja tego motocykla oraz będą jazdy testowe. A wracając do naszego mniejszego, nowszego brata, wygląda naprawdę fajnie. Tutaj zastosowano silnik bardzo podobny, w zasadzie to jest ten sam silnik, który jest w BMW 850 w GS-ie, tylko że ma troszeczkę bardziej rozwiercone cylindry, dlatego uzyskano tutaj na tym motorze większą moc. A moc tego pieca to jest 105 koni mechanicznych przy obrotach rzędu 8500. Natomiast maksymalny moment obrotowy to są 92 Nm.
przy obrotach rzędu 6500. Producent podaje zużycie paliwa na 4,2 litra na 100 km. Z tego, co tu rozmawiałem z dealerem, faktycznie te BM-ki, czyli te silniki naprawdę mało palą. Tak samo w F850 GS również to spalanie jest dosyć małe, można spokojnie zejść poniżej 4 litrów. Ta wersja jako turystyczna, oczywiście jak widzicie, ma dużo lepszą ochronę przed wiatrem, no w zasadzie tutaj jej nie ma w RC. W RC mamy tylko taki dyfuzorek. Natomiast tutaj mamy szybkę, wprawdzie ona jest regulowana tylko w dwóch płaszczyznach, czyli góra i dół, ale ta szyba jest dużo większa od poprzedniej generacji, na przykład S1000 XR, gdzie tam ta szybka była mniejsza. Wygląda, że ona może chroni, nie wiem, przekonam się podczas jazdy testowej. Natomiast bardzo fajnie wygląda, naprawdę jeszcze w tym białym kolorze mi się podoba bardzo ten sprzęt. Ciekawie jest zrobiony tłumik. Zobaczcie, taki jest przytulony do tego motocykla, oczywiście stal nierdzewna. Tu mamy też w tym akurat sprzęcie, to już jest taka wersja wypas, coś około 60 tysięcy. To jest full wypas w zasadzie. Mamy tutaj dynamiczną S, czyli elektronicznie regulowane zawieszenie tylne. Przednie zawieszenie nie ma regulacji żadnej. No ale, no cóż, tak to jest zrobione. Natomiast pojemność zbiornika w tym motocyklu to jest 15 litrów, a w wersji mniejszej R to jest 13. No można powiedzieć zaledwie, no ale cóż, no przeznaczeniem jego jest zapewne miasto, więc może nie jest to aż taki duży problem. Co do tego mniejszego brata, no to powiem tak, od razu nie wiem jak wam, ale mnie podoba się dużo bardziej ten XR. Chociaż jest spora różnica w cenie, bo między tymi dwoma modelami różnica to jest około 10 tysięcy złotych, czyli dosyć sporo. Tu jak widzicie też każdy z tych motocykli, z tych modeli może mieć takie stelaże, tu są zamontowane na kufry boczne. Można jeszcze tutaj domontować kufer centralny. Z tego co się dowiedziałem, cena takich pełnych kufrów, czyli dwa kufry boczne i kufer centralny, to jest około 6000 złotych. Mówimy oczywiście o kufrach oryginalnych. Silniki, no to już pewnie wiecie, wiadomo, chłodzone cieczą. Jak widać, każdy z tych motocykli ma tutaj amortyzator skrętu. Niezwykle przydatna rzecz.
Tak samo jest właśnie w tym modelu turystycznym. Każdy z nich jest wyposażony w kapitalne hamulce czterotłoczkowe, monobloki Brembo i pływające tarcze. Te tarcze mają średnicę 320 mm, natomiast tarcza tylna ma tutaj średnicę, podejdźmy do niej, 265 mm i zacisk jednotłoczkowy również Brembo. Układy tutaj silnika napędowe to jest wszystko to samo. Te motocykle się w zasadzie różnią głównie designem, no i oczywiście tym też pojemnościami zbiornika paliwa. Coś, na co zwróciłem uwagę, to są kanapy dosyć twarde, zwłaszcza w tym, no kanapa nie jest za miękka. Być może ona się w jakiś sposób dostosuje do naszego tyłka już podczas jazdy, miejmy nadzieję. W każdym razie no jest dosyć twardo. Akurat nie wiem czemu akurat tak twardo to BMW zaprojektowało, no ale tak jest. Tu mamy w tym egzemplarzu również quick shifter, podnóżek centralny. Tak jak mówiłem, jest to mega doposażona wersja. Masa Was na pewno jeszcze zainteresuje, więc masa cała, czyli z pełnym bakiem, z zalany paliwem, olejem, ble, ble i tak dalej, no to ten motocykl waży 219 kg, czyli jest stosunkowo lekki, a ten waży 211. To jest naprawdę niezła, niezła masa. Całkiem, całkiem naprawdę lekkie sprzęty. Jeszcze jedno ujęcie tutaj na przód tych motocykli. Tu oczywiście mamy już światła LEDowe, full LED. Uruchommy je. O, jest. Mogę tutaj poświecić? Właśnie. Widzicie? Widać, że te światełka fajnie, naprawdę fajnie oświetlają. O, tutaj kolegę. Także jest to na pewno fajna rzecz, fajna opcja. Uruchommy tutaj w tym motocyklu. Tu mamy troszeczkę inny typ lamp, ale też świecą całkiem fajnie. A teraz Wam chciałem pokazać, jaka jest pozycja, jak tutaj to wygląda z perspektywy kierowcy. W tej chwili mam kamerę na wysokości oczu i szyba jest mniej więcej tu. Wydaje się, że ona jest na dobrej wysokości. Zobaczymy podczas jazdy testowej, bo oczywiście będę te motocykle testował. Na pewno będzie testówka z tego XR-a. Tu jak widać ten model już jest mega doposażony, kosztuje 62 tysiące. Ma zarówno dynamiczną ESE, jak i podłączenie do GPS-a, jak i pełną obsługę, podgrzewane manetki, to wszystko widzicie, tempomat, wszystko to tutaj jest. Także naprawdę fajna sprawa. Tu mamy różne ustawienia tego wyświetlacza. Zobaczcie, jak kapitalnie wygląda ten sport.
O, widzicie? <laughs> Ale super. No, takiego jeszcze nie widziałem właśnie, takiej prezentacji prędkości i obrotów. Także można sobie tutaj całkiem fajnie ustawić ten wyświetlacz. Jest to naprawdę przejrzyste i widoczne świetnie. Słuchajcie, jeszcze taka informacja na temat tego systemu SOS. To jest bardzo ważne, bo ten system jest nowością od jakiegoś czasu. Zobaczcie. Ten system ma trzy warianty działania. Pierwszy wariant jest taki, że na przykład łapiemy kapcia, braknie nam paliwa, różne sytuacje tego typu, naciskamy tu i łączy się z nami pani z centrali, pan, no, ktoś tam obsługujący z centrali BMW, pyta się, o co chodzi. Mówimy, proszę o pomoc drogową, bo na przykład złapałem gumę. Druga opcja jest taka, że na przykład mamy drobny wypadek, coś tam się stało z tym motocyklem, przewrócił się, ale nie jest to nic poważnego i naciskamy. Możemy to oczywiście w każdej chwili odwołać, jeżeli stwierdzimy, że na przykład jednak nie, że jest wszystko ok. To jest druga opcja, czyli możemy za pośrednictwem tego bezpośrednio się łączyć z obsługą tak naprawdę właśnie BMW. A trzecia opcja, najbardziej dla nas ważna, jest taka, że ten system działa niezależnie. Przy dużym wypadku, jakimś bardzo niebezpiecznym, czujniki motocykla przeciążeniowe, położeniowe informują od razu centralę o tym, że był wypadek i te dane są wysyłane natychmiast do centrali i natychmiast jest uruchamiana pomoc. Tak jak mówię, no są trzy wersje działania i myślę, że to jest całkiem fajna rzecz ten system. Kosztuje coś około 1200 zł, natomiast powiem Wam, że chyba bym skorzystał, bo to jest naprawdę dla bezpieczeństwa świetna rzecz. Świetna rzecz i też bardzo pomocna przy ewentualnym, nie wiem, awarii czy jakimś złapaniu jakiegoś kapcia, cokolwiek. Także naprawdę, naprawdę ciekawa opcja. Inne firmy tego chyba nie mają. No nie słyszałem na przykład, żeby Honda miała coś takiego. To ma tylko BMW w tej chwili. Oczywiście każdy z tych motocykli, jak widzicie, ma regulację klamek. To jest już standard w BMW na szczęście. Całe oświetlenie jest w pełni LEDowe, łącznie z tymi kapitalnymi kierunkowskazami, bardzo ładnie oświetla, bardzo ładnie świecącymi, mocno. Także no nie można tutaj narzekać na brak oświetlenia. Chociaż bardziej mi się oczywiście podobają te lampy, takie agresywne. Jeszcze raz włączmy, a co? A widzicie? I one tak przygasają, jak wyłączymy motocykl, to one tak się powolutku, widzicie? A jak fajnie się wygaszają. Takie smaczki.
Teraz jestem przy motocyklu F900R i ta R-ka oczywiście ma troszkę inną pozycję, jestem bardziej pochylony, kierownica jest niżej, nie mamy tutaj żadnej owiewki, jest tylko taki dyfuzorek, powiedzmy, który chyba odbija troszeczkę tą strugę, no ale pewnie nie za dużo. Mamy tu malutki zbiorniczek 13 litrów, pewnie będziecie na to narzekać, no ale trudno, tak to jest. No i oczywiście pełna obsługa, czyli łącznie z tempomatem, z podgrzewanymi manetkami, z dynamiczną S-ą, wszystko tutaj już mamy też w tym motocyklu. I ten sprzęt kosztuje już w tej opcji full doposażony 50, bodajże coś 1 tysięcy czy 52, coś około tego. Mamy również quick shifter. No i niestety tak samo jak w tamtym mamy horrendalnie twarde siedzenie. Strasznie twarde. Powiem Wam, że jak dla mojego tyłka to trochę dramat. No ale cóż, może podczas jazdy okaże się lepsze. Tu mamy takie uchwyty dla pasażerów. To jest wszystko bodajże chyba aluminiowe czy stalowe, nawet nie wiem. W każdym razie te bolce są do kufrów, to jest wszystko do kufrów bocznych. Wydechy, jak widzicie, są takie same, więc te motocykle są tak naprawdę bliźniacze. Ale sądzę, że dużo lepiej będzie się sprzedawała ta wersja XR z racji właśnie tego, że jest to taki mały brat właśnie tego 1000, tak? Czyli tak jak to zawsze powtarzam, ścigacza w skórze Adventure'a. No to cóż, no chyba tyle o tych motocyklach. Nie wiem, jak coś tam zapomniałem, najwyżej dopiszę w filmie. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. Jak będę miał na ten temat wiedzę, to odpiszę w jakichś sprawach technicznych. Natomiast oczywiście zarówno ten, jak i ten, obydwa motocykle będą w sprzedaży, w zasadzie już są, ale co ciekawe, jakbyście chcieli dzisiaj je kupić, to niestety możecie odebrać dopiero po premierze. Takie dziwne warunki w firmie BMW, czyli motocykle są fizycznie, ale ich nie dostaniecie dopiero za miesiąc. Pozdrawiam!